Siemano, taki sternik Passat B6. Podobno coś tam zalany był, ale że otwierany i nic tam nie widać. I że niby po tym otwarciu coś tam się, jakiś błąd od wtryskiwaczy, pompowtryskiwaczy wyskoczył, którego wcześniej nie było, ale wcześniej były inne. Czyli jest takie podejrzenie, że po prostu wysechł i tam te błędy, które były wcześniej, zniknęły, ale zostały od pompowtryskiwaczy jakieś tam podobno. Że niby przy otwarciu się tu coś stało, ale nie wiem, trzeba będzie zajrzeć na drugą stronę płyty. Ja sobie to dam do szklarni, bo jest gorąco, żeby nam to trochę tu rozmiękło i wyjmę tę płytę. Ona jest tutaj, się trzyma, jest przyklejona, trzeba to ostrożnie robić, żeby kulki nie puściły, nie? Dobra, idę wyciągać. Jeszcze dodam, bo tutaj jest ten odpowietrznik, ja kiedyś robiłem w Superbie, w Skodzie, to też tu nic nie było widać, a tu po prostu pod tym odpowietrznikiem na płycie było miejsce na pamięć flash BGA, której akurat nie było w tym modelu, w tej wersji płyty i właśnie na tych kulkach, na tych padach się tam zrobiło zielono, nie? Dobra, idę to wyciągać. Dobra, mam to już prawie otwarte, bo tu się jeszcze trzyma z tej strony. Od tej już płyta jest już też odklejona, tylko tu trochę złącze trzymało. No i co, patrzymy. Raz, dwa, trzy. Nie ma śladu. Żadnego śladu zalania. Jedynie tutaj przy otwieraniu coś było dotknięte niby, że się jakiś element trochę przesunął. Aha, no ale tu obok widzę brakuje jednego. Po prostu przy otwieraniu tutaj widać chyba się omsknął śrubokręt. No cóż, zdarza się. Nie wiem, co to był za element. Czy to był rezystor, czy kondensator. No tu idzie do tego LM-a operacyjnego. No być może i od tego jest ten błąd tych wtryskiwaczy. Spróbuję sobie znaleźć taką płytę. Nie musi to być Volkswagen, może to być co innego, byle to była EDC 16, nie? EDC 16 U34. Idę szukać takiej płyty.
Tutaj znalazłem taki podobny po wtyczkach. Tutaj też ma to takie ucho. Tylko że ten ma nagwintowane. O, dwoje uszu. A nawet cztery. <clears throat> Też ma takie cztery tutaj otwory. Tylko że ten ma dwa nagwintowane, a ten nie ma. To chyba będzie inna płyta. Nie no, żartuję. Jest szansa, że będzie taka właśnie jak szukamy. Ale to się okaże po odkręceniu. On już był odkręcany. Nie wiem, co to jest, jaki jest jego stan. Ale właśnie na takie okoliczności sobie je trzymam. On nie był otwierany do końca, tylko był uchylany. Pewnie też czegoś szukałem. No nie, inna płyta. Podobna, ale inna. Inna. Dobra, szukam dalej. No i dobra. Udało mi się kupić podobny. Nie z takimi samymi numerami, tylko podobny, po prostu po modelu. EDC 16U64 U34 EDC 16 U34. Numery są inne tutaj te wszystkie. O. Ale płyty powinny być takie same. Ja już sprawdzałem, są takie same. No nie są takie same. No płyty nie są takie same, ta jest bardziej wyposażona. Niestety, ale ten element tutaj w tym miejscu jest. Tutaj jest oderwany, o. Nie ma. A tutaj jest. Zaraz sobie zobaczymy, co to jest za rezystor. Czy to jakiś dławik? Chyba nie ma na tym oznaczeń. Zmierzmy sobie to najpierw może. 4,6 kilo. Zobaczę, czy coś pod mikroskopem widać. Zerknijmy sobie pod mikroskopem, co tam widać. No tutaj widać, że nie widać nic. Tutaj jest też taki element. A nas interesuje ten. On tutaj nie ma w ogóle oznaczeń. O. Tutaj rezystory mają. Niby nie.
A te tutaj elementy nie mają. Ciekawe, ile ma ten obok. Zmierzmy sobie go też. No, ten też nie ma oznaczenia. No dziwnie się to odmierza. Ten jakoś 4,7 kg, a ten coś to jest, nie wiem co to jest. Chyba po prostu, no co, no wylutuję to i wlutuję do tego, no bo co innego zrobię. Wylutowałem, pokazuje 4,6 kg. Żeby mi to tylko nie odpstryknęło. Tylko dziwne, że nie ma oznaczenia. No było 4,6, no. Tak to wygląda. Dobra, wlutowałem ten rezystor tutaj. Ten kondensator był też ruszony, to też go wymieniłem. No szkoda, że nie da się tego sklonować, bo są różne płyty. Myślałem, że będą takie same. Płyty są generalnie takie same, tylko no tamta jest mniej wyposażona. O. No nic, sklejam to dość porządnie, żeby było szczelne. No i składam i co, niech patrzy. Raczej te błędy, które tam wcześniej miał, coś tam od czujników chyba, czy coś, to prawdopodobnie może mieć, któryś czujnik miał zwarcie, nie? I dlatego tak wyskoczyły. No nic, zobaczymy. Jak nie, no to się sklonuje. Dobra, jeszcze zanim to skleję i mu wyślę, to pomyślałem, że zrobię sobie kopię tego sterownika. W razie jakby sobie zażyczył później, że chce drugi, no to wtedy no ja kupię do siebie, wrzucę mu ten wsad z tego i po prostu mu wyślę, będzie szybciej, nie? Zrobię to po BDM-ie, czyli tymi punktami tutaj. Tylko proszę się teraz nie śmiać z mojego kowadła, czy jak to się tam nazywa. Z mojego pozycjonera BDM. Taki kiedyś kupiłem i no i taki już jest, nie? Tutaj są takie sprężyste piny. Pogopiny się to nazywają. Z tego co wiem. No i ustawia się sterownik pod tym. I tym się tutaj dociska. O. No mówię, ten pozycjoner jest słabej jakości, ale no taki kiedyś kupiłem i taki mam. Nie mam zamiaru na razie zmieniać, bo za dużo na BDM-ie nie robię. No i tak to wygląda. Od prawej strony jest, się to dotyka, bo tu są jeszcze Dalej piny, nie? Ale te zostają wolne, od prawej strony się ustawia te pogopiny. Dobra, odczytuję. No i dobra, zgrany, sklejone, aż tu wylatuje masa. Powinno być ok, jeżeli chodzi o szczelność. A co dalej z tym, to nie wiem, to się okaże. Dobra, tyle. Na razie, do zaś.